Witaj na kanale Kwantowa Przemiana. Dzisiaj zajmiemy się niezwykle ważnym tematem, jakim są emocje. Być może do tej pory czułeś, że twoje uczucia i emocje potrafią ciągnąć cię w różne strony, niekoniecznie tam, gdzie byś tego chciał. Wybuchają w najmniej odpowiednim momencie. Zostawiają cię zmęczonego i zagubionego. Ale co jeśli powiem ci, że tak naprawdę to nie twoi wrogowie, a po prostu nieznani sprzymierzeńcy? Że to, co dzisiaj wydaje się twoim największym problemem, jutro może stać się twoją największą siłą. Pomyśl o ostatnim razie, kiedy wpadłeś w złość. Może to była kłótnia w pracy, może drobna sprzeczka w domu, a może po prostu ktoś zajechał ci drogę na ulicy i nagle poczułeś, jak cała fala gniewu wzbiera się w tobie niczym burza. I co wtedy zrobiłeś? Zacisnąłeś zęby? Krzyczałeś? A może udawałeś, że nic się nie stało, ale w środku wszystko w tobie wrzało? Tak właśnie działa nasz wewnętrzny świat. Emocje pukają do drzwi, a my zamiast je otworzyć i zapytać, czego chcą, wolimy udawać, że nikogo nie ma w domu. Ale te drzwi nigdy nie pozostają zamknięte na długo. Gdy nie rozmawiasz ze swoimi emocjami, one i tak znajdą sposób, żeby wejść. Czasem zrobią to subtelnie, czasem z hukiem, rozwalając cały spokój, który próbowałeś zbudować. I tutaj kryje się tajemnica, o której mówił Jung, ale my dzisiaj przełożymy ją na język codziennego życia. On odkrył, że najprostszy sposób, aby naprawdę siebie zrozumieć, to nauczyć się rozmawiać z tymi wewnętrznymi postaciami, które reprezentują nasze emocje i konflikty. Nie tłumić ich, nie wypierać, ale usiąść i posłuchać. Wyobraź sobie, że twój lęk to nie mgła, która cię otacza, ale żywa postać. Może wygląda jak skulone dziecko, które boi się ciemności. A twoja złość? Może przypomina ogromnego wojownika, który czuje, że nikt go nie słucha i dlatego musi krzyczeć, żeby go zauważono. Smutek? To być może ktoś, kto siedzi w kącie i czeka, aż wreszcie zapytasz go, dlaczego płacze. I to nie jest metafora. To realna praktyka, która może zmienić twoje życie.
Jung nazwał ją aktywną wyobraźnią, choć ja powiedziałbym raczej, że to rozmowa z własną duszą. I w tym odcinku przyjrzymy się temu, jak dokładnie to zrobić. Zrobimy z tego prostą instrukcję, krok po kroku, bo nie potrzebujesz żadnych skomplikowanych technik, żadnych książek ani specjalnych warunków. Potrzebujesz jedynie chwili ciszy i odwagi, by spotkać się z samym sobą. A nagroda to coś więcej niż spokój. To poczucie, że wreszcie zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą, że twoje emocje nie są przeszkodą, ale przewodnikiem. Zanim jednak dam ci tę instrukcję, chciałbym, abyś naprawdę poczuł, jak bardzo to może zmienić twoją codzienność. Wyobraź sobie, że następnym razem, kiedy poczujesz gniew, zamiast dać mu się ponieść, zatrzymasz się i zapytasz: czego ode mnie chcesz? Co próbujesz mi powiedzieć? I usłyszysz odpowiedź. Może, że czujesz się niedoceniany. Może, że zbyt długo tłumisz swoje potrzeby. Być może, że boisz się, że nikt cię nie widzi. A wtedy zrozumiesz, że gniew nie jest twoim wrogiem. On próbuje cię obudzić. I właśnie na tym się dzisiaj skupimy. Jak przeprowadzić rozmowę ze swoimi emocjami tak, by stały się twoim sojusznikiem. By zamiast niszczyć twoje relacje i zdrowie, prowadziły cię do większej świadomości i spokoju. A zatem bez zbędnego przedłużania, zacznijmy od razu od kroku pierwszego. Zatrzymaj się i stwórz przestrzeń. Większość ludzi próbuje uciszyć emocje w biegu. Czujemy lęk, włączamy muzykę. Czujemy gniew, scrollujemy social media. Czujemy smutek, sięgamy po coś słodkiego. Ale to tylko chwilowe plasterki, które nie rozwiązują problemu. Pierwszy krok to zatrzymanie się. Nie musisz od razu medytować przez godzinę. Wystarczy pięć minut, by usiąść w cichym miejscu i powiedzieć do siebie: dobrze, jestem gotów posłuchać. To jak otwarcie drzwi gościowi, który od dawna pukał. Krok drugi. Nadaj emocji formę. To jeden z najważniejszych elementów. Zamiast mówić jestem zły albo jestem smutny, wyobraź sobie, że ta emocja ma twarz, ciało, postać.
Może być człowiekiem, zwierzęciem, cieniem, a nawet abstrakcyjną postacią z twojej wyobraźni. Nie oceniaj tego, co się pojawia. Po prostu pozwól, by ten obraz wypłynął. Czasem gniew pokaże się jako krzykliwy wojownik, czasem smutek jako zmęczona staruszka, a czasem lęk jako małe dziecko. Nie chodzi o to, by wymyślić coś mądrego. Chodzi o to, by zobaczyć, co twoja dusza chce ci pokazać. Krok trzeci. Wejdź w rozmowę. Kiedy masz już obraz tej emocji, zapytaj ją wprost. Czego ode mnie chcesz? Po co przyszedłeś? I teraz najważniejsze. Słuchaj odpowiedzi. Nie chodzi o to, żebyś ty wymyślał dialog, ale żebyś pozwolił, aby twoja wyobraźnia sama przemówiła. Zdziwisz się, jak szybko emocja odpowie. Gniew może powiedzieć: chcę, byś wreszcie się obronił. Smutek może szepnąć: potrzebuję, żebyś zwolnił. Lęk z kolei może wyznać: boję się, że znowu mnie zostawisz. Krok czwarty to okaż szacunek i odpowiedz. Nie musisz od razu wszystkiego rozwiązywać. Nie chodzi o to, żebyś wygrał tę rozmowę. Chodzi o to, żebyś usłyszał i odpowiedział z szacunkiem. Możesz powiedzieć: rozumiem, że chcesz mnie chronić, ale twoje krzyki mnie męczą. Czy możemy znaleźć inny sposób? Albo widzę, że się boisz. Jestem tu z tobą. To moment, w którym emocja przestaje być chaosem, a staje się częścią ciebie, która wreszcie została zauważona. I wreszcie, krok piąty. Zamknij spotkanie z wdzięcznością. Kiedy rozmowa dobiegnie końca, podziękuj tej postaci. Możesz wyobrazić sobie, że odchodzi, a ty zostajesz spokojniejszy. Nie chodzi o to, że problem znika w jakiś magiczny sposób, ale jednak coś się zmienia. Czujesz, że nie jesteś już ofiarą emocji, ale ich partnerem w dialogu. I to właśnie jest klucz. Żebyś lepiej poczuł, jak to działa, dam ci przykład. Wyobraź sobie Anię, która w pracy zawsze czuje lęk przed krytyką. Szef nigdy nie mówi nic złego, ale ona i tak czuje napięcie, jakby ktoś miał ją zaraz zdemaskować. Kiedy spróbowała tej metody, wyobraziła sobie swój lęk jako małe dziecko, skulone w kącie. Zapytała, czego ode mnie chcesz? A ono odpowiedziało, proszę, nie pozwól im się ze mnie śmiać.
I wtedy Ania zrozumiała, że to nie chodzi o obecną pracę, ale o dawne wspomnienie ze szkoły, kiedy była wyśmiewana. Czy widzisz już, jak to działa? Zamiast walczyć z lękiem, Ania mogła powiedzieć: już jesteś bezpieczna, jestem z tobą. I nagle jej codzienny stres w pracy po prostu zmalał. Nie zniknął całkowicie, ale przestał ją paraliżować, bo już wiedziała, z kim tak naprawdę rozmawia. To właśnie jest moc tej praktyki. Nie magiczne usunięcie trudnych emocji, ale nawiązanie z nimi relacji. Przyjrzyjmy się zatem, dlaczego to działa tak głęboko, bo każda emocja to nie tylko chwilowe uczucie, ale także część twojej psychiki, która odgrywa swoją rolę. Gdy przestajesz walczyć, a zaczynasz współpracować, odkrywasz coś, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Twoje emocje są twoimi przewodnikami. Zastanów się przez chwilę nad tym. Ile razy w życiu próbowałeś stłumić emocje, które ci przeszkadzały? Ile razy mówiłeś sobie: nie mogę się bać, nie powinienem być zazdrosny, nie mam prawa się złościć. Każdy z nas to robił, ale właśnie to stłumienie powoduje, że emocje rosną w siłę. One nie znikają, tylko przenoszą się do podziemi naszej psychiki. I tam, w cieniu, zaczynają działać przeciwko nam, wywołując napięcia, problemy w relacjach, a czasem nawet choroby. A teraz wyobraź sobie coś innego. Zamiast traktować emocje jak przeszkodę, zaczynasz traktować je jak przewodników. Każda z nich niesie dla ciebie informacje. To jak list od twojej duszy. Gniew może powiedzieć: tu zostały przekroczone twoje granice. Lęk ostrzega: uwaga, tutaj możesz stracić coś ważnego. Smutek przypomina: czas się zatrzymać i zobaczyć, co wymaga pożegnania. Nawet zazdrość, której tak bardzo się wstydzimy, potrafi być nauczycielem. Pokazuje, czego naprawdę pragniemy, tylko nie pozwalamy sobie tego przyznać. Kiedy zaczynasz słuchać emocji jak przewodników, nagle okazuje się, że nie jesteś już ich ofiarą. To ty prowadzisz dialog. To ty wybierasz, co zrobisz z tą wiedzą. Wyobraź sobie sytuację, że ktoś cię krytykuje. Pierwsza reakcja to gniew i chęć ataku. Ale zamiast rzucać słowa, których potem będziesz żałować, zatrzymujesz się i pytasz: gniewie, co chcesz mi powiedzieć? A on odpowiada: nie pozwól, by ktoś umniejszał twojej wartości.
I wtedy możesz zareagować inaczej. Spokojnie, ale stanowczo. Nagle twoja emocja staje się sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. To właśnie praktyka, o której mówił Jung. Zamiast walczyć z cieniem, przyjmujesz go. Bo cień to nie wróg. Cień to ta część ciebie, która domaga się uwagi. Warto też pamiętać, że emocje prowadzą cię w stronę rozwoju. Jeśli nauczysz się ich słuchać, to same wskażą ci drogę. Pomyśl o tym jak o systemie nawigacji wewnętrznej. Każda emocja to sygnał. Skręć tutaj, zatrzymaj się tam, uważaj na tę drogę. My z kolei często ignorujemy te sygnały, woląc kierować się czystą logiką. Ale logika widzi tylko to, co znane. Emocje natomiast pochodzą z głębszej warstwy psychiki, tej, która sięga do nieświadomości, a więc ma dostęp do znacznie szerszego obrazu. To dlatego, kiedy nauczysz się z nimi rozmawiać, nagle zaczynasz rozumieć siebie na nowym poziomie. Nie potrzebujesz już ciągłych porad z zewnątrz, bo twoje wnętrze zaczyna cię prowadzić. Przykład z życia. Michał, trzydziestoparoletni mężczyzna, który przez lata pracował w jednej firmie. Czuł coraz większe zmęczenie i frustrację. Myślał, że jest po prostu wypalony, że może potrzebuje wakacji. Ale kiedy usiadł i zapytał swoją frustrację, co chce mu powiedzieć, zobaczył obraz, jakby był w klatce. A frustracja odpowiedziała: chcę, żebyś wreszcie się uwolnił. I nagle zrozumiał, że to nie brak odpoczynku był problemem, ale brak wolności. To był moment, który pchnął go do decyzji o zmianie pracy. I wiesz co? To nie była pochopna decyzja. To była decyzja w zgodzie z tym, co naprawdę czuł. I zobacz, jak wielka jest różnica. Gdyby Michał zignorował emocje, mógłby latami kisić się w poczuciu wypalenia. Ale kiedy wysłuchał swojego wewnętrznego przewodnika, znalazł rozwiązanie. A więc widzisz, że każda emocja to nie przeszkoda, ale brama. Problem w tym, że aby przez tę bramę przejść, potrzeba odwagi. Bo nie zawsze podoba nam się to, co usłyszymy. Lęk może pokazać, że unikasz odpowiedzialności. Zazdrość może ujawnić, że nie pozwalasz sobie na pragnienia. Smutek może zmusić cię do pożegnania czegoś, czego kurczowo się trzymasz. Ale właśnie w tym tkwi największy dar. Kiedy przestajesz się bać prawdy o sobie, zaczynasz żyć w zgodzie ze sobą.
A teraz zatrzymajmy się i spójrzmy, jak możesz wykorzystać tę wiedzę w swojej codzienności. Nie chodzi o wielkie teorie, ale o momenty, które przeżywasz każdego dnia. To właśnie tam emocje stają się twoimi przewodnikami. Oto kilka prostych kroków i przykładów, które możesz zacząć stosować od razu. Gdy pojawia się gniew, zamiast wybuchać albo tłumić go w sobie, zatrzymaj się na chwilę i zapytaj, co próbuję ochronić? Co jest dla mnie tak ważne? Gniew często wskazuje na przekroczone granice. Być może ktoś cię nie szanuje, a może ty sam pozwalasz sobie na coś, co podkopuje twoją godność. Jeśli w pracy czujesz wściekłość na kolejne nadgodziny, to sygnał, że twoja granica została naruszona. W takiej sytuacji weź trzy głębokie oddechy, a następnie zastanów się chwilę i zanotuj. Moja granica to. Dzięki temu wykonasz już pierwszy krok do jej obrony. Gdy pojawia się lęk, zamiast uciekać, usiądź na chwilę w ciszy i spytaj, co ten lęk chce mi pokazać? Przed czym mnie ostrzega, a do czego zaprasza? Często okazuje się, że to nie ostrzeżenie, a zaproszenie do wzrostu. Być może boisz się zmienić pracę, ale jednocześnie lęk może mówić, że w obecnej nie żyjesz już w zgodzie ze sobą. Postaraj się wtedy w jednym zdaniu nazwać ten lęk. Na przykład, boję się, że się nie uda. A potem odpowiedz innym zdaniem. A co, jeśli się uda? Co wtedy zyskam? Takie małe ćwiczenie przesuwa cię z paraliżu w ciekawość. Gdy czujesz, że zazdrość. Zazdrość to emocja, którą większość ludzi spycha w cień, a ona jest genialnym przewodnikiem. Pyta, dlaczego tego pragniesz? Co ci pokazuje, że jest w tobie uśpione? Jeśli zazdrościsz komuś odwagi w wystąpieniach publicznych, to znaczy, że w tobie drzemie niewykorzystana siła komunikacji. Zamiast się karać, potraktuj zazdrość jako kompas. Wskaźnik tego, czego w tobie jest więcej niż myślisz. Gdy przychodzi smutek, zamiast go odpychać, pozwól mu być. Smutek często mówi, czas coś pożegnać. Być może stary etap, może relację, która już nie karmi, a tylko ciągnie w dół. Daj sobie dziesięć minut. Włącz spokojną muzykę i zapisz, co odchodzi z twojego życia. To oczyszczający rytuał, który pozwala zostawić miejsce na nowe.
A co, gdy pojawia się radość? Radość pokazuje, że jesteś we właściwym miejscu. To nie tylko miłe uczucie, ale także kompas twojej duszy. Gdy coś sprawia ci radość, nawet drobna rzecz, to znak. Idź dalej w tym kierunku. Notuj takie momenty. Zauważysz, że to właśnie one budują mapę twojego życia zgodnego z tobą. I na koniec jedna złota zasada, którą możesz stosować codziennie. Technika stop, oddech, decyzja. Stop. Gdy emocja cię zalewa, zatrzymaj się. Oddech. Trzy głębokie wdechy i wydechy, by wyciszyć ciało. Decyzja. Dopiero wtedy reagujesz. Pytasz, działasz i wybierasz. To najprostsze narzędzie, a zmienia absolutnie wszystko. Dzięki niemu nie jesteś już niewolnikiem emocji, a zaczynasz z nimi współpracować. Bo emocje nie przyszły, by cię dręczyć. One przyszły, by cię prowadzić. Jeśli nauczysz się ich słuchać, okaże się, że cały czas nosisz w sobie kompas, a życie przestaje być chaosem i staje się podróżą z przewodnikiem, który zna drogę lepiej niż twój własny umysł. Tutaj właśnie zaczyna się prawdziwa zmiana. Od tego momentu każda sytuacja, nawet trudna, staje się dla ciebie szansą na zrozumienie siebie i odzyskanie wolności. A teraz zostawiam cię z pytaniem. Która emocja w twoim życiu najczęściej próbuje zwrócić twoją uwagę? Czy to gniew, który chroni twoje granice? Lęk, który popycha do odwagi? A może smutek, który podpowiada, że czas coś pożegnać? Daj znać w komentarzu, jakie są twoje przemyślenia na temat dzisiejszego tematu. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, polub go i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Tymczasem dziękuję ci za dzisiejsze spotkanie i do usłyszenia następnym razem.